Nie, gołe nogi.
I've been dreaming all night, bringing me some inspiration. Never meant to love no one.
Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy razem z rodzicami i z Nelcią i idziemy, słuchajcie, bo dzisiaj mamy taki dzień podróży troszeczkę. Na razie idziemy zjeść śniadanko. Jest godzina 9.
Słuchajcie, idziemy zjeść śniadanko właśnie tam. Trz, na samą górę. Tam, gdzie są te parasole.
Właśnie i tam też tam chcieliśmy wejść.
Jak będzie miejsce oczywiście, bo już tam parę ludzi siedzi. Ale chyba będzie miejsce.
No ale wczoraj było dużo miejsca na dworze, ale padał deszcz, <laughs> dlatego było dużo miejsca, więc dzisiaj może
No, wczoraj padał deszcz, ale dzisiaj, słuchajcie, jest pogoda. Żadnej chmurki nie ma.
mega. No to zjemy śniadanko. Ja sobie wczoraj widziałam pancakesy. Pierwszy raz będę jadła. Znaczy to są takie naleśniki, ale to są takie typowe pancakesy z klonowym sosem. Więc sobie dzisiaj spróbujemy. No i ogólnie dzisiaj też będziemy podróżować, bo albo pójdziemy na Morskie Oko, albo pójdziemy na Kasprowy Wierch. Ale to jeszcze zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało.
Tak jest. W ogóle mieliśmy w planach nagrywać ten, widzowie z Instagrama, nie?
Decydują, tak, ale nie wiemy.
Ale chyba nagrywamy vloga.
Ale jeśli chcecie, żeby taki odcineczek, czyli wy, widzowie z Instagrama, decydujecie na Instagramie o moim dniu, no to napiszcie mi, nie wiem, też oczywiście, no możecie na Instagramie, oczywiście zobaczę.
Decydujecie. Tak jest. A zobaczcie, zobaczcie, teraz widać te misie, co Nikola wczoraj tam chodziła.
A bo wczoraj wieczorem nie było, nie?
O, widzicie? Tam? To jest właśnie w to miejsce.
No.
O, koń.
Tam jest ten lód, widzisz w tym oknie drugim?
Nelcia podziwia strasznie koni.
I tam jest lód w drugim oknie.
No, tam jest ten lód, też widać.
I tego oni coś czują.
A my właśnie tam wchodzimy do galerii. Na samą górę jedziemy.
Tak. Ale to dobrze, że zobaczyliśmy, bo myśmy nie wiedzieli, że tam jest w ogóle...
Mama zadzwoniła, nie? Bo nie mogliśmy trafić.
Tak, zadzwoniłam dopiero telefonicznie się pani mi powiedziała, że to jest z galerii, <laughs> że trzeba wejść do środka.
<laughs> Tak jest.
Kochani, my przed śniadankiem jednak okazało się ogólnie, że śniadanka są od dopiero 10, a była jakaś 9, nie przerwaj mi, proszę, a była jakaś 9, nie wiem, 15, no to doszliśmy sobie do tutaj skoczni, bo my mamy bardzo prostą drogę.
Byliśmy zwiedzić skoczni.
No właśnie, jest prosta, po prostu prosta. Idziemy prosto i jesteśmy otóż sposobem tutaj. Teraz delikatnie drzewko zasłania, ale widać.
Nikola była zobaczyć, czy jest lód, ten labirynt lodowy, ale już nie było.
Nie ma. Ja myślałam, że to jest postawione i to nie jest lód, ale się okazało, że to jest lód, no bo już go nie ma.
<laughs> Normalnie lód, no zimno tam.
Ale ile oni mają pracy robiąc to.
Ciekawe do kiedy jest, on jest czynny. No teraz wiadomo, słońce to by się cały roztopił, ale...
No tak, ale...
A ciekawe do kiedy jest czynny.
Dobra, a teraz ogólnie już jest chyba 10, czyli już nam otworzyli śniadanka i idziemy właśnie, nie?
Idziemy na śniadanko.
Ja już się nie mogę doczekać pancake'ów. Widzimy się za chwilę. Słuchajcie, właśnie przyszło moje śniadanko i zobaczcie, pancake'i zamówiłam.
Ale masz ładne.
Ej, pierwszy raz to próbujesz chyba, nie?
No.
No. Więc test.
Ciekawe, co tam masz w środku.
Test, szybki test. I?
Dobra, Nikola zamówiła, jak to się nazywa?
Pankejki.
Pancakes? Z owocami.
Ale pyszne. W środku mam wiśnię chyba jakieś.
Z tym miodem. Mama ma jajeczniczkę zwykłą, a ja sobie zamówiłem z dodatkami. A Nelcia będzie jadła jajeczko. Nelcia. O, ona też lubi jajeczko, no.
Spróbuj sobie jajeczko.
<laughs> Jaka mina.
No.
<laughs> Jaka minka.
Listek, a po co nam listek?
No nie chcę listka. A i tam widoki.
Ale naprawdę pięknie.
Our eyes are closed when we start this loop on repeat. Hear my chest, how it beats when you put your hands on me.
Więc my już jesteśmy na górze, na Kasprowym Wierchu i zobaczcie, to śnieg. Myślałam, że zimniej będzie. Ej, chodźmy, to ja chcę do...
Idziemy poszukać. Nie, jest więcej niż te 5 stopni, co nie mówili. Jest śnieg. Pierwszy.
Lato. W sumie no prawie lato.
Epicko, co?
No ale
Idziemy na dół zobaczyć?
idziemy.
Nie rzucaj. Co? Uważaj. What the... Tam wchodzisz pod tą górę, widzisz cały czas. Stój, dobra, wchodź już. Zobacz, jak tam wchodzą. Tam jakieś stawy. Co mówisz?
Tam gdzieś jest morskie oko.
Nie, nie, nie. Bardziej tam może gdzieś.
Jeszcze dalej.
No.
A lepi, bo słuchajcie, kochani, Nikola lepi sobie bałwana. Tylko szkoda, że nie mamy rękawiczek, bo byśmy pewnie coś ulepili z tego.
Patrz, już jest duża.
Ale jest pięknie.
Ej, ale chodźmy tam dalej.
Idziemy dalej.
Tam dalej będzie więcej. Tylko muszę coś zrobić.
No tak. I patrzę na taką lawinę, żeś. Ale zatrzymała się tu.
A.
No.
O, ale mam zimne ręce. Uja.
Zimno, zimne masz ręce?
Bardzo.
Nie, ale jest pięknie, słuchajcie. Mega. My jedziemy z Nikolą, słuchajcie, po śniegu. Moje gołe nogi. Nikola. Ej, Nikola, wiesz, że tam możesz spać, ty uważaj. To już nie jest takie... Dobra, nie idziemy tam, ja już się boję. Nikola, nie, wracamy.
Ale ja po to przylazłam, żeby zwiedzać.
Nie, idziemy z powrotem. Chodź. Idziemy z powrotem.
Już powiedzieć?
Więc kochani, my tutaj sobie troszkę pochodziliśmy, ponagrywaliśmy TikToki i ogólnie też na Instagrama, więc zapraszam was na moje media społecznościowe. Zobaczcie, to jest śnieg, to jest naprawdę super. Ale niedługo też się musimy zbierać. Ale tam widziałam jeszcze na początku jest jakaś restauracja, więc może zajrzymy do niej, może jakiegoś łoscypka zjemy czy coś, jeśli
Kochani, my to tylko chodzimy po restauracjach.
<laughs> Łoscypka.
No, jak nie Nikola ciągnie, to ciągnie tata.
Nie no, już wytrzymamy.
I tak jest.
Ja nigdzie nie ciągnę, nie kłamcie.
jest jedno to ty.
<laughs>
Zjemy na dole dopiero.
Nie.
A to jest taki ładny Kasprowy wierch, widzicie?
Tam jest restauracja.
A i chciałam pozdrowić moich fanów, widzów, których właśnie spotkałam dzisiaj.
Tak, serdecznie pozdrawiamy.
Jeśli oglądacie, to was pozdrawiam.
Co robisz?
Zrywam stokroci. A ładne są, nie?
Ładne.
Bo może mama mi zrobi wianeczek, jeśli troszkę pozbieram.
Wianeczki, tu słuchajcie, jest taki wodospadzik mały. Bardzo ładna miejscówka, żeby sobie zdjęcia porobić. Nie wiem, czy mnie słychać, ale ładnie. Idziemy, bo ta mama czeka. A takich z ciekawostek, to jest chyba tama ogólnie, słuchajcie. I nie wiem, czy będzie widać, ale ta tama, słuchajcie, jest trochę... No, przelatuje przez nią woda, jak widzicie. O, zobaczcie, tam fajnie widać. I ona jest cała taka mokra, jakby właśnie w tym miejscu. Także po drugiej stronie jest woda, ale niestety murek przecieka powoli. Słuchajcie, dziewczyny wdepły w kupę, teraz myją bez kapy.
Książek nie wiem, że się
Jak można wdepnąć taką dużą kupę krowią? Takie kupy duże one nie widziały, one nigdy nie widzą. Zobaczcie, jak wycierają. Jedna i druga.
Panie trawa! Nie!
Normalnie wstyd gdziekolwiek z nimi iść.
Ja wdepłam w płota, a nie w trawę.
Powiedziałem, że ich do auta nie wpuszczę. Tamta zaraz wpadnie do tej wody tam. <laughs>
I've been dreaming all night, bringing me some inspiration. Never meant to love no one, but baby, I saw you for a second and I'm happy that you came my way. Don't wanna waste no time without you ever brightening up my days. Never meant to fall so hard. Oh, love of mine, I don't wanna die, knowing that you're not beside me. Love of mine, love me for a while. Love of mine. Trying to keep my focus right. Every glimpse of you deserts me. You're all I think about sometimes. But baby, I saw you for a second and I'm happy that you came my way. Don't wanna